Biblioteka musi stale rozwijać swoje zasoby, czyli po prostu je powiększać, to jest oczywiste. I to wynika z prostej przesłanki, że czytelnicy przychodzą tylko wtedy, kiedy mają po co przyjść. A mają po co wtedy, kiedy mogą znaleźć tam potrzebne materiały, nowe wydania książek i kiedy mogą tam otrzymać możliwość korzystania z księgozbiorów w dobrych warunkach, zapewniających jakiś komfort korzystania. Więc myślę, że to jest jakby podstawowa sprawa i tutaj biblioteka nie może zaniedbywać tego, ale jednocześnie rozwijać część informatyczną, tą całą strukturę informatyczną. No i jeszcze jeden aspekt, to co wynika z prac nad digitalizacją zbiorów. Pod koniec października uruchomimy Świętokrzyską Bibliotekę Cyfrową. Jesteśmy do tego prawie przygotowani, kończymy tę pracę nad biblioteką. Mamy właściwie wszystkie niezbędne elementy, zarówno tą zaplecze informatyczne, jak i oprogramowanie biblioteczne, no, kadrę do tego przygotowaną. Będziemy otwierać tą bibliotekę w październiku. Nas wyróżnia to, że jesteśmy biblioteką otwartą dla wszystkich, że musimy brać pod uwagę oczekiwania bardzo takiego szerokiego spektrum osób, odbiorców naszych, zarówno osób kształcących się, także osób przekwalifikowujących się, jak i tych, którzy przychodzą tutaj po to, żeby otrzymać coś, co czyta się dla przyjemności albo ogląda się dla przyjemności, czyli literaturę piękną, film, czasem jakieś płyty właśnie z muzyką. Wyróżnia nas też teraz lokal, otoczenie, jakaś przestrzeń, coś, co czyni nas biblioteką inną niż te, które są w otoczeniu. A w skali kraju staramy się dorównywać tym najlepszym. To nie jest też takie proste, bo wiele bibliotek, dużych bibliotek regionalnych, to biblioteki większe od nas jeszcze, no, choćby takie jak Biblioteka Śląska w Katowicach, czy Książnica Pomorska w Szczecinie, które mają ogromne, ogromne budynki i też ogromne zbiory. Znacznie wcześniej zaczęły pracę nad tym procesem informatyzacji. Staramy się nadążać za tą czołówką, a natomiast jeśli chodzi o biblioteki podobnej wielkości, myślę, że nie mamy się czego wstydzić, że jesteśmy naprawdę w dobrym miejscu i jeśli chodzi o wyposażenie, o sieć informatyczną, o zakupy zbiorów, o nowości wydawnicze, to, co się ostatnio dzieje, często bywa przedmiotem zazdrości też naszych kolegów, że tak wygląda to właśnie u nas. No i zazdroszczą nam też tego, Czego często nie ma w bibliotekach, mianowicie przestrzeni wokół budynku. Budynki biblioteczne z racji tej, że są usytuowane w śródmieściach miast większych, to często są gdzieś wciśnięte między inne budynki, między architekturę miejską, a u nas udało się to tak zrobić, że jest przestrzeń wokół. Ta przestrzeń może w przyszłości być miejscem też jakiegoś rozwoju w tym aspekcie architektonicznym, lokalowym. Daje możliwości związane z zaparkowaniem samochodu, z dojechaniem do biblioteki, możliwością przeczytania gdzieś tam czasopisma, można przysiąść gdzieś i po prostu spędzić tutaj trochę czasu. Także to otoczenie to jest też taki, ma też walor estetyczny, powiedziałbym. Biblioteki, te, które mają mediateki, tak jak biblioteka we Wrocławiu, miejska czy olsztyńska, pobierają opłaty abonamentowe, sprzedając karty biblioteczne. Myśmy od tego odstąpili, zakładając, że w województwach biedniejszych, gdzie jest więcej osób mniej zasobnych, ale mających też chęci, żeby korzystać z tych zasobów bibliotecznych, że trzeba by po prostu tworzyć mniej barier i dawać szansę korzystania, z nadzieją, że ona się w perspektywie czasu opłaca, że jednak dawanie szansy dostępu do zbiorów wiąże się z rozwojem każdego człowieka i potem jakoś procentuje. To jest jakby cały proces budowania kultury w społeczności lokalnej i chcielibyśmy się właśnie w to wpisać jakoś. To samo jest z internetem. W tej chwili jest taka tendencja na świecie, w Europie, żeby w społecznościach lokalnych były takie strefy wolnego dostępu do internetu, żeby były miejsca, gdzie niezależnie od tego, kto się tutaj znajdzie, czy jest to ktoś tu mieszkający, czy przyjezdny, żeby miał dostęp do internetu, mógł z niego skorzystać i żeby tu nie było żadnych właśnie barier związanych z tym dostępem.
Marszałek województwa świętokrzyskiego, pan Adam Jarubas. Takie ostre cięcie, panie marszałku. Jest!
Najbardziej przyjemnym momentem był moment oddania do użytku budynku. To jest oczywiste i jakby narzuca się samo przez się. Przecież nie mieliśmy w ogóle miejsca pod bibliotekę. I udało się przekonać radnych miejskich i tutaj wynegocjować to z udziałem samorządu wojewódzkiego. No to był sukces. Potem jak udało nam się zrobić projekt budowlany i jakoś wpisać funkcję biblioteki w ten budynek, no to był kolejny sukces, prawda? Potem jak podpisaliśmy umowę na fundusze unijne, to też się cieszyliśmy, no bo się udało podpisać i pokonaliśmy pewien próg. I tak dalej, więc ja myślę, że nawet jeśli chodzi o przetargi, które nie są akurat łatwe w przeprowadzeniu, zwłaszcza dla no nierutyniarzy, jakimi byliśmy my, i tu przetargi budowlane, w ogóle związane z pracami budowlanymi, no jeśli udało nam się wyłonić firmę budowlaną w przetargach i tutaj skonfrontować się z surowymi arbitrami z Urzędu Zamówień Publicznych, bo mieliśmy odwołania i ta firma budowlana przegrywała z nami w arbitrażu, no to mieliśmy też satysfakcję, że jesteśmy nawet w tej dziedzinie nieźli, skoro skoro orzekają arbitrzy w Warszawie, że zrobiliśmy to profesjonalnie.